Jeśli chcesz być o wiele bardziej zorganizowaną osobą, pamiętaj, aby ustalać sobie takie rzeczy po prostu, które robisz każdego dnia i które na przykład musisz robić każdego dnia, aby po prostu działać dalej, a inne rzeczy, wiadomo, staraj się ograniczać. I żeby po prostu to zacząć robić, to właśnie po tym filmiku możesz odpalić sobie notatnik i napisz sobie na przykład kilka takich czynności, które powinieneś na przykład robić. Czyli na przykład jak jesteś na studiach w szkole, no to wiadomo, się uczyć. Jesteś w pracy, to na przykład po prostu działać i być po prostu lepszym pracownikiem, albo pracować lepiej na przykład na swój rachunek, czyli po prostu staraj się wymyślać nowe jakieś pomysły i potem możesz pomyśleć, jak na przykład je wprowadzać. Staraj się właśnie robić to, trenując swój mózg, ale po prostu właśnie napisz te rzeczy, które musisz robić i potem na przykład właśnie obok nich napisz sobie, kiedy je możesz robić, ponieważ tylko gdy napiszesz te rzeczy albo ich w ogóle nie napiszesz, to tak naprawdę właśnie nie będziesz wiedział, kiedy je robić, a w momencie, gdy właśnie napiszesz sobie, że nie wiem, o na przykład dwunastej zero zero każdego dnia właśnie coś po prostu robisz, czyli na przykład piszesz nawet piętnaście minut, to po prostu twój mózg będzie jakby przyzwyczajony, że to robisz i im jakby częściej będziesz to robił, a nawet jeśli będziesz to robił każdego dnia, to już potem ci to wejdzie w nawyk i nawet jak tego nie będziesz właśnie robił, to i tak twój mózg będzie pamiętał, bo tak samo właśnie jest z tymi złymi rzeczami, że na przykład jeśli czegoś nie chcesz robić, ale robisz to nieświadomie, no to będziesz to jakby cały czas powtarzał i to może być coś złego. A gdy nauczysz swój mózg robienia takich trudnych rzeczy, które są na przykład wartościowe, to twój mózg również będzie ci pomagał, czyli często właśnie gdy będziesz starał się zawsze być taki pozytywny, to nawet właśnie gdy nadejdą te niefajne momenty, to twój mózg będzie ci tak jakby ratował, po prostu żebyś właśnie nie czuł się tak źle, albo wymyślał jakieś takie pomysły, jak na przykład wyjść z tego stanu i szybciej jakby wyjdziesz. I właśnie wykorzystuj te rutyny, o które właśnie mi głównie chodzi, na swoją korzyść. Czyli właśnie po prostu wypisz sobie te rzeczy, które musisz tak jakby robić, aby stawać się lepszym, ale na przykład ich jeszcze nie robisz. I te oczywiście rzeczy, które na przykład musisz robić, czyli na przykład spanie, jedzenie. Często właśnie ustalaj sobie na przykład, co możesz jeść, na przykład na jeden tydzień, na przykład na taki drugi tydzień coś innego i potem tak to przeplatasz. I dzięki temu nie będziesz tracił właśnie swojej cennej energii na myślenie o jedzeniu, na zamartwianie się czy coś. Po prostu staraj się właśnie jeść mniej więcej to samo, bo to i tak wiadomo, inne jakby będą rzeczy każdego dnia. I po prostu będziesz miał więcej energii na te rzeczy, które na przykład są w tym momencie ważniejsze, czyli na przykład praca, nauka, budowanie relacji, czy może cokolwiek innego. Więc staraj się po prostu stworzyć takie rzeczy i będziesz o wiele bardziej zorganizowany i będziesz miał lepsze rezultaty. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.